Yes, all we care about is I'm party, keeping them good vibes, good vibes in the air now. Sing along now. I put that rock in your body now, bounce all night. Keep them guns out of the club, they killing this vibe. Do it up for
Siemanko, z tej strony Lou. Dzisiaj w tym odcinku chciałbym wam opowiedzieć może mniej więcej, co się będzie działo na tym kanale, <clears throat> co będę nagrywał i te sprawy. Więc jak widzicie, będę nagrywał z tej postaci, z TrynQA tak zwanego. No i będę nagrywał jeszcze z GMA, tak, czyli z Lowa. Z tym, że tutaj będę z tej postaci, to będzie Sura WPK, sobie zrobimy WPK, tylko piąty level dobiję. Będę nagrywał na bieżąco w miarę. No i oczywiście na kanale będę informował, jak będą jakieś nowości, jakieś update'y i te sprawy. No dobra, lecimy po skille. Może teraz coś na temat gry. Dla tych, którzy nie wiedzą, to jest pierwszy odcinek z serii z Alcatry. Jest jeszcze taka opcja, że dla tej postaci zrobię buffa, ale to jeszcze nie jest pewne, zobaczymy, jak sobie będzie radził. Dobra, rozdam sobie staty. Jest i teraz WPK wybieramy. Sorry, że taki chujowy głos mam, ale chory jestem troszeczkę. Katar, gardło i te sprawy, ale to mniejsza. Dobra, skille sobie poukładam ślicznie, pięknie. A no i może przy okazji chciałem powiedzieć, że z dniem w sumie dzisiejszym zostały wprowadzone nowe bronie TV2, robione z broni na 7-5 level ze średnimi łukami. To są bronie typowo pod expa, tam już widziałem, że niektórzy chcieli robić pod PvP, ale nie polecam naprawdę. No i to chyba wszystko. Będziemy się powoli żegnać. <clears throat> Do zobaczenia, na razie, cześć.